Budzić ludzi, zróbcie na miasto bilbordy elektroniczne, które będą wyświetlały takie hasła jak rok 1984, też Holokaust, tak dalej, bo zdjęcie Hitlera, tam no history, stop, coś tam takiego. To może nie do końca dotrzeć do ludzi, bo ludzie patrzą, a nie wiedzą też, o co chodzi. Po angielsku jeszcze jak piszecie, to musi być jakimś językiem prostym, nie? Taki jak mój prosty język. Że jakiś albo elektroniczny billboard, albo zdjęcie Hitlera i napis nie pozwólmy, by historia się powtórzyła, na naszych oczach giną ludzie, albo coś takiego, żeby postawić przed już faktem dokonanym i wtedy będzie najlepiej, żeby ludzi jakby uświadomić, co się dzieje, że jakby też miasto czy lokalna społeczność jest zorientowana na cały fakt, jaki następuje w spisku totalitarnej globalizacji, w globalnym spisku. Życzę powodzenia, miłego dnia, wszystkiego dobrego, żeby karma wracała.